Cześć, z tej strony Miły i dzisiaj chciałem pogadać, co się ze mną stało i z takim jednym filmem. No więc pewnie mi nawet nie znasz, bo pewnie wyświetliło ci się to na głównej stronie YouTube'a, więc wszystko ci wytłumaczę. Zrobiłem taką parodię Harry'ego Pottera. Miły XD i Kibel Tajemnic. Tak jak Harry Potter i Komnata Tajemnic. No więc minęło od tamtego zwiastunu, są zwiastuna 160 dni. Tak, 160 dni. No więc nie zrezygnowałem z tego, tylko po prostu zapomniałem o moim kanale. No, to tyle. Jakby zdarza się. Tak szczerze, to ten zwiastun był trochę cringe'owy. Już trochę zacząłem nagrywać do tego, ale to ja w 2020 nagrywałem w lato jeszcze. No i musi być znowu lato, żebym nagrywał. Jeszcze dokończył, więc poczekamy do lata, żebym zrobił. Nie, więc to chyba wszystko, co musisz wiedzieć. Pa, pa!